Zdrzeta, zdrzeta, Sława jidze! Òna bãdze znowù z Pòlska gôda. No jo, òna doch je z Kòszalina.
No panie, no! Mam branie! Jô wòłała, mi Ladar zdjęcie zrobił. Szybko, szybko, sto dwadzieścia i tak nie złapał.
A kùma Wanduszka mie gôda, że ta wëgra kònkùrs na nôwikszi òwòc.
Ła, my z chłopem wygrali na największe jabłka. I my je załadowali na wóz i jedziemy, jedziemy na rynek do Sierakowic, a tu nagle robal z jabłka wyszedł i nam kunia zjadł. Emocje jak na grzybogwardi.
A kùma Lena nama gôda, że nowi doktor je ù nas w òsrodkù zdrowia. Je to prôwda, białczi?
Jo, jô doch ù niegò bëła, wa wiéta. No jem dërch chòrô, mie dërch nodżi bòlą, jô doch móm te żelaczi. Jezës, a ta głowa, ùchò mie bòli, dërch ani richtich szczac, ani srac. A òn gôdô: dobrze, białkò, że ta przëszła, bò jem doktór òd tëch sedmiu bòlescy.
Jô téż ù niegò bëła. Jô mù gôdóm, że móm nadcisnienié, miażdżëcã, tarczicã, cukricã, sklerozã, sraczkã i padaczkã. A òn mie gôdô: a czegò pani ni mô? A jô mù gôdóm: zobów.
Kùma Lena to je ta, co mô tã dłëgszą nogã?
Nié, òna mô to drugą, to òna mô to dłëgszą.
A, bò Lena, kùma Andzia mie rzekła, że Maciejowa mô sto òsem lat. Wójt wezwôł na gminã. Òn mie gôdô: Białkò, jakże to je, że të jes taczi długòwieczny? Chłopie, wiész të co? Mie bòli serce, tej jô pijã wiśnióweczkã. Jak mie bòlą nerczi, tej jô pijã naleweczkã. Jak mie bòli żołądk, tej jô pijã whisky. No të białkò, wiész të co, tej jô cë dóm zgrzewkã wòdë. Òna mù na to: Ale chłopie, jô z tegò białi tak do chòri jô nie jem.
No i się zeszczałam.
Kùma Lena mie gôda wczora, że të szła wczora do apteczi pò te niebiesczé tabletczi.
Jo, bò mój stary to bierze pół, jak chce zrobić siku. A drugie pół, jak idziemy do łóżka. No i my se tak leżymy, leżymy i czekamy.
Na co?
Na trzęsienie ziemi. I ja tak se leżę odłogiem, a w dzierżawę nie da.
Białczi, białczi, a czë ò warziła płëta sã
Nié. No. Òn doch mô siedemdzesąt lat. Dzesąc lat temù sã òżenił z tą trzëdzastolatką.
Białczi, a co tam ù nich słëchac?
A pogonił starą
A jak tam ten twój stôri z tą nerwicą, sraczką?
No, no, ja mu daję leki. Ale rano ja zapomniała i ja mu dałam tylko na nerwicę. Przychodzę wieczorem, obsrany po pachy, ale spokojny.
Jô czëła, że të téż bëła w szpitalu.
No i ja się zaraziła salmonellą.
Jô doch cë gôda, nie kùpùj jajów òd Kotłowsczi, to doch są z Bùczi.
A nié, nié, to nie òd jajów òd Kotłowsczi, to òd mojego chłopa, bo on ma stare jajka. Co? A gdzie wy, białki, biegniecie? Do doktora! A kuma mówiła, że pandemia wróci.